Drodzy Państwo, bardzo krótko, bo to nie chodzi o to, kto jaką partię reprezentuje. Czy reprezentuje Prawo i Sprawiedliwość, czy Platformę Obywatelską, czy partię Razem. To chodzi o to, kto co ma w sercu i jaki ma stan umysłu, jaką Polskę chciałby dla naszych wnuków, dla naszych dzieci. My tutaj zgromadzeni, drodzy Państwo, chcemy Polskę ambitną, Polskę z projektami, Polskę z projektami na, z takimi, na jakie nas stać. Centralny Port Komunikacyjny to jest tego przykład. Rozwój infrastruktury to jest przyszłość Polski, przyszłość naszych dzieci, naszych wnuków, to przyszłość naszej gospodarki, bo jeżeli gospodarka nie będzie się rozwijała, a nie będzie rozwijała się bez infrastruktury, to Polska będzie nadal traktowana przez liderów Unii Europejskiej jako kraj drugiej kategorii. Ja chciałbym do Państwa zaapelować, bo przed nami wybory pierwszego czerwca i te wybory będą o tym, czy Polska będzie aspirowała do tego, aby być liderem Unii Europejskiej. Bo musimy mieć taką świadomość i musimy sobie wreszcie zdać sprawę. Ja wierzę w to, że wreszcie nasi rządzący zdadzą sobie sprawę z tego, że Polska powinna być liderem Unii Europejskiej, co dzisiaj Donaldowi Tuskowi się w głowie nie mieści. Ja myślę, że kolejny rząd i kolejny prezydent, pan Karol Nawrocki, ma to w sercu i w głowie. I będziemy walczyli i zabiegali o to, żeby Polska była krajem, który będzie liderem Unii Europejskiej, bo to nie jest prawda, co zarzucają nam nasi oponenci polityczni, że jesteśmy przeciwko Unii Europejskiej. My jesteśmy za Unią Europejską, ale taką, do której wchodziliśmy, taką, jaką my sobie wyobrażamy, taką, gdzie Polska odgrywa należytą rolę. Bardzo Państwu za dzisiaj dziękuję.